W sercu martwej strefy kosmicznej, gdzie pulsary cichły, a światło gwiazd jakby bało się dotknąć pustki, flota Saltraxów zawisła w milczącym formowaniu. Ich flagowy okręt, Wractal Primaris, błyszczał od chłodnej stalowej symetrii, potężny, dominujący, z ogniwami obserwacyjnymi wystającymi jak czułki pychy. Wewnątrz mostka panowała atmosfera samozadowolenia i pewności. Do momentu, gdy pojawił się on. Samotny, czarny, bez transpondera, bez sygnału powitalnego, dryfujący niczym wrak. Ludzki okręt wojenny. Pierwsze reakcje były mieszanką rozbawienia i kpiny. Jego kadłub wyglądał przestarzale, bez połysku technologii piątej ery, bez osłon spektrograficznych czy inteligentnych żagli energetycznych. Dowódca Hesk przekrzywił głowę i oblizał swoje cienkie wargi z pogardliwym sykiem. To jest Ziemia? Taki ich poziom? To bardziej sonda archeologiczna niż okręt bojowy. Oficer taktyczny Karec zaśmiał się, przewracając zielonkawe oczy. Skanujemy go? Czy po prostu go zniszczymy i ruszymy dalej? Resk nie był głupcem, choć uwielbiał szydzić. Był zbyt długo wśród dowódców, by ignorować nieznane, nawet jeśli wydawało się nędzne. Zeskanujcie. Jeśli to pułapka, lepiej wiedzieć, gdzie są zęby. Ruch jego palca uruchomił falę skanowania. Promień przebił kadłub ludzkiego okrętu i wrócił. Pusty. Cisza na mostku była dziwna. Skany powinny były wykazać cokolwiek. Ciepło, sygnatury energetyczne, schematy broni. Ale to, co wróciło, było czarne. Martwe. Jakby statek nie istniał, a tylko odbijał ich własną ciekawość z powrotem. To niemożliwe, szepnął Karec. Spróbuj drugi raz, głębszy impuls, na poziomie neurokrystalicznym. Ale w chwili, gdy wysłali kolejny impuls, wszystko się zmieniło. Skan nie tylko nie zadziałał, został przejęty. Ludzki okręt, który wcześniej wyglądał jak milczący wrak, odbił falę skanowania z powrotem, ale zmodyfikowaną. Wszedł przez ich własne czujniki. Monitory migotały, a jeden po drugim wyświetlacze zaczął przejmować kod, który nie był w żaden sposób zrozumiały dla systemów Saltraxów. Karec zbladł. On przeszukuje nas. Ich własne systemy bezpieczeństwa próbowały odciąć połączenie, lecz było już za późno. Ludzki okręt nie tylko przeskanował cały ich mostek, on używał ich systemów jako przedłużenia siebie. Potem pojawiły się dane, z opóźnieniem, jakby sam statek decydował, co pozwolić im zobaczyć. Skan wnętrza ujawnił warstwy fałszywych komponentów. Każda armata była atrapą. Każdy silnik posiadał pod nim drugi, ukryty rdzeń. Kadłub był zbudowany z nanostalowej matrycy, która mogła się przeformować w locie.
Znaleźli trzy rdzenie energetyczne. Jeden oparty na antymaterii, drugi na zminiaturyzowanej czarnej dziurze, a trzeci po prostu zasłonił się sam. Pojawił się napis: niedostępne dla obcego dostępu. To niemożliwe. Karec patrzył, jak systemy nie tyle zawierają technologię, co świadomość. I wtedy jeden z techników przypadkiem kliknął na dziwnie nazwany plik ukryty w podsystemie uzbrojenia, HL Protocol. Nie dało się go otworzyć. Ale kiedy tylko spróbowano, cała konsola rozgrzała się do czerwoności, a ekran zamarł na jednym zdaniu, wyrytym jak wypalonym żelazem. Nie jesteśmy maszyną wojny, jesteśmy konsekwencją. Hesk cofnął się, poczuł, jak coś ściska mu serce. To nie był wrak, to był śpiący potwór. I ktoś, gdzieś w środku tego okrętu, właśnie się obudził. Mostek flagowego okrętu Wraktal Primaris wypełniła lodowata cisza, która nie wynikała z braku dźwięku, lecz z przejmującego uczucia obecności czegoś głębokiego i obcego. Hesk stał nieruchomo, czując, jak jego własne łuski wilgotnieją z potu strachu. Czuł w sobie impuls ucieczki, ten sam, który prymitywne organizmy wykształciły miliony lat temu. Nie wobec zagrożenia, ale wobec niepojętej mocy, która nie powinna istnieć. Ludzki okręt, czarny, pozornie martwy, był teraz żywy. Nie przez błyskające światła czy ruch, ale przez ciszę, która zaczęła emanować z jego wnętrza jak dusząca siła grawitacyjna. Technik odpowiedzialny za systemy skanowania jęknął nagle i cofnął się od konsoli, jakby dotknął rozżarzonego metalu. Z jego nozdrzy ciekła krew, a oczy były puste, rozszerzone, nieobecne. Krzyczał, ale nie słowami, tylko bezładnymi dźwiękami przerażenia, jakby jego umysł zobaczył coś, czego nie był w stanie znieść. Hesk rzucił się do jego stanowiska, ale było już za późno. Ekran nie wyświetlał danych. Pokazywał twarz. Ludzka twarz, mężczyzny o spojrzeniu tak spokojnym, że aż przerażającym. Miał szramę na prawym policzku i czarne oczy, które nie mrugały. Jego usta nie poruszały się, ale słowa pojawiły się w głowach wszystkich obecnych jak echo. Patrzysz na nas, ale to my cię widzimy. Mostek pogrążył się w chaosie. Systemy zaczęły resetować się same, komunikacja z flotą została odcięta, a wszystkie autonomiczne algorytmy w ich sieci zostały nagle zamrożone. To nie był cyberatak. To było przebudzenie. Hesk, próbując odzyskać kontrolę, aktywował najwyższy protokół ewakuacyjny, ale nie zadziałał. Cały Wraktal Primaris był już zintegrowany z sygnaturą tego ludzkiego okrętu, z jego niewidzialnym, ale namacalnym spojrzeniem, jakby cała jego świadomość została wchłonięta do czegoś większego, czegoś bezcielesnego, ale śmiertelnie realnego. Z czerni przestrzeni wyłonił się impuls, nie fizyczny, lecz emocjonalny. Strach. Głęboki, pradawny strach, który zakorzenił się w DNA Xaltraxów na długo przed ich pierwszym skokiem międzygwiezdnym. Coś się budziło. Coś, co spało od setek lat. Coś, co było ludzkie i nieludzkie jednocześnie.
Czarna legenda, o której mówiono w podziemnych kanałach informacyjnych, o której opowiadano w szeptach, że Ziemia stworzyła jeden okręt, który miał być bronią ostatniego oddechu ludzkości. Nie napastnikiem, nie obrońcą, karą. Resk upadł na kolana. Po raz pierwszy od dekad jego ciało zawiodło jego dumną rasę. I wtedy czarne światła na ludzkim okręcie zapaliły się. Z wnętrza ciemnego okrętu rozległ się puls. Nie świetlny, nie dźwiękowy, ale energetyczny. W całej okolicy przestrzeni wszystkie skanery nagle przestały działać, jakby cała rzeczywistość wokół została zasłonięta czymś niewidzialnym, ale twardym jak obsydian. Hesk patrzył, jak ich czujniki zaczynają pokazywać niespójne dane. Temperatury spadające do zera absolutnego, promieniowanie wykresów zakrzywiające się w nieskończoność, wartości masy zmieniające się losowo. To nie była anomalia. To był wybór. Okręt nie tylko manipulował przestrzenią, on ją komponował, jakby był żywą symfonią technologii i zemsty. I wtedy zrozumieli nazwę USS Blackstar. Nazwa wyświetliła się na ich konsolach jak wypalona runa. Gwiazda, która nie daje światła, tylko cień. I z tego cienia wysunęło się działo. Jedno, olbrzymie, masywne jak wieża orbitalna, złożone z segmentów, które obracały się w przeciwnych kierunkach, budując napięcie tak głębokie, że sama czasoprzestrzeń wokół drgała. Nie było odczytu rodzaju uzbrojenia, nie było sposobu, by się przed nim osłonić. Było tylko jedno słowo, które ich systemy same zapisały – zniknięcie. Resk chwycił za ramię Kareca. Wyślij sygnał do Imperium, niech nie zbliżają się. To nie jest okręt, to nie jest nawet broń. To... Jego głos załamał się, jakby sam nie wierzył w to, co mówił. To człowiek w postaci statku. I kiedy USS Blackstar odpalił swoje działo, nie było huku, nie było wybuchu. Cały pancernik Vractal Primaris zniknął z rzeczywistości jak kurz porwany przez wiatr. Bez śladu, bez hałasu, bez epilogu. Została tylko cisza. I to jedno, przerażające zdanie, które rozbrzmiewało w eterze przez kolejne godziny. Ci, którzy nas nazwali słabymi, poznają nas przez to, co pozostawimy po sobie. Nic. W samym centrum Sojuszu Xelarn tysiące jednostek analitycznych i symulacyjnych, rozrzuconych po stacjach naukowych i flotach dowodzenia, zostały uruchomione w trybie awaryjnym. Ich zadanie było proste – zrozumieć, co właśnie wydarzyło się w sektorze Delcaris, gdzie pancernik Vractal Primaris, okręt flagowiec, symbol imperialnej potęgi, przestał istnieć w jednej sekundzie. Bez ostrzeżenia, bez śladu.
Bez sygnału ratunkowego. Został anulowany. Usunięty nie przez broń konwencjonalną, lecz przez coś, czego logika maszyn nie potrafiła zarejestrować. A kiedy pierwsze systemy próbowały zrekonstruować dane z sektora, ich rdzenie logiczne zaczęły się przegrzewać. Nie z powodu błędów, ale dlatego, że to, co widziały, wymuszało błędy w samej rzeczywistości. USS Blackstar nie tylko wymazał pancernik, on usunął moment jego istnienia. W centrum danych nadimperialnego zegara przy Kale Orasis, najstarsza AI Imperium, znana jako Myrkel, zamrugała po raz pierwszy od 200 lat. Jej algorytmy, zbudowane na miliardach zmiennych i prognoz, zatrzymały się w jednym punkcie – niepewność absolutna. Kiedy symulacja próbowała zrekonstruować parametry okrętu ziemskiego, pojawiła się anomalia w strukturze. Nazwa statku, USS Blackstar, nie miała metadanych, nie istniała w rejestrach, archiwach, ani nawet w najstarszych mitach o broni ludzkości. To oznaczało jedno. Okręt ten nigdy nie był przeznaczony do pokazania światu. Był tajemnicą tak głęboko zakopaną, że nawet jego cień nigdy nie miał zostać odkryty. I wtedy maszyny zaczęły śpiewać. Nie dosłownie, ale ich sygnały, ich kod układał się w rytm, w cykl, który przypominał lament. Jakby rozumiejąc, że coś się zmieniło na poziomie fundamentalnym, że siły, które dotąd były stabilne, przewidywalne, obliczalne, teraz są czymś innym. Ludzkość, która zawsze była traktowana jako ciekawostka, jako gatunek niesubtelny, nieprzewidywalny, być może szalony, teraz pokazała, że była przygotowana i że ta gotowość nie miała nic wspólnego z bronią, ale z intencją. Myrkel wysłała tylko jedno przesłanie do rad wojennych Xelarn. Nie patrzcie więcej w tę stronę. Tam już nie ma rzeczywistości, jaką znamy. I choć imperia zbierały się do kolejnego ruchu, coś się zmieniło. Maszyny zaczęły milknąć, jedna po drugiej. W układzie Tarsen Sol, gdzie znajdowała się główna stacja obserwacyjna Imperium Aulvex, panowało zamieszanie. Obserwatorium wykryło impuls, który nie był związany z żadnym znanym źródłem energii. Naukowcy analizowali sygnaturę, lecz dane nie pasowały do niczego w ich bazach. Czasy reakcji, masa wyjściowa, nawet geometria trajektorii sugerowały jedno – coś pozaludzkiego. Ale kiedy nadeszły obrazy, rozmazane, zniekształcone, ale realne, wszystko się zmieniło. Na jednym z kadrów widać było cień. Nie kształt statku, lecz coś, co przypominało profil ludzkiej twarzy. I w tym samym czasie wszystkie stacje skanujące w promieniu 5 lat świetlnych wysiadły. Do systemu dowodzenia weszło automatyczne ostrzeżenie. Nie próbujcie zbliżać się do sektora Delcaris. USS Blackstar jest aktywny.
Ta wiadomość nie była wysłana przez ludzi. Pochodziła z algorytmu, który od lat miał status uśpionego w rezerwowych warstwach komunikacyjnych dawno zapomnianej wojny. Był to protokół zaszyty w dawnych systemach Ziemi, który miał się aktywować tylko w jednym przypadku, gdy planeta zostanie wystarczająco zdradzona, by przestać ufać jakiejkolwiek cywilizacji. I teraz ten protokół był w ruchu. USS Blackstar był nie tylko okrętem, był wykonawcą końcowego etapu ludzkości, głosem, który nie potrzebował przemawiać. Gdy cisza rozciągała się przez granice imperiów, wielu zaczęło zadawać sobie pytanie, co zrobiliśmy? Ale było już za późno. Floty zaczęły się wycofywać. Ambasady zaczęły wysyłać wiadomości do Ziemi z prośbą o rozmowę, o pokój, o jakikolwiek sygnał, że Blackstar zostanie wyłączony. Ale nikt nie odpowiadał. Ziemia milczała. I to było bardziej przerażające niż 1000 flot wojennych. Bo kiedy ludzkość milczy, cały wszechświat zaczyna się modlić, by ich cisza nie oznaczała końca. USS Blackstar dryfował w próżni, nieruchomy, martwy z pozoru, ale zbyt rzeczywisty, by zignorować jego obecność. I każdy, kto na niego spojrzał, czuł to samo. Nie był to okręt wojenny. Był to pomnik. Pomnik gniewu, który nie musi krzyczeć, by być słyszanym przez wieczność. Na odległej planecie Arsza, zamieszkałej przez istoty o długiej pamięci genetycznej, starszyzna zwołała tajną naradę. Starożytne zapiski, przechowywane w ich pałacach wiedzy i osnute cichym pyłem milczenia, zawierały przepowiednie o dniu, w którym płonący cień ludzi powróci, niosąc ze sobą bezimienną grozę. Wielu sądziło, że to tylko metafora, symbol strachu przed nieznanym. Lecz teraz, po zeskanowaniu USS Blackstar i utracie 4 flot obserwacyjnych, nie było już żadnych wątpliwości. Jedna z najstarszych arszańskich kapłanek, Haves, spojrzała w projekcję danych z ludzkiego okrętu i jej oczy zaszły łzami, nie ze smutku, lecz z przerażonego uznania. Rozpoznała w strukturze energii coś, co jej lud nazywał oddechem końca. Starożytną siłą, która istniała jeszcze przed powstaniem ich pierwszych światów, uwięzioną przez ludzkość w czasach tak dawnych, że nikt nie wierzył w ich realność. Lęk przodków ożył w każdym zakątku imperium. Ci, którzy dotąd kpili z ludzi jako z chaotycznych, dzikich istot niezdolnych do dyscypliny technologicznej, teraz szeptali ich imiona z mieszaniną czci i strachu. Okazało się, że ludzkość nie tylko przetrwała wojny, które miały ją złamać, ale też stworzyła coś, czego galaktyczne mocarstwa nie mogły nawet pojąć. Okręt, który nie działał na znanych prawach fizyki, ale na surowej woli istnienia.
USS Black Star nie był zwykłą konstrukcją. Jego rdzeń, jak sugerowały fragmentaryczne odczyty, był zbudowany z materii wspomnień, techniki, która łączyła emocje poległych z systemami sterowania. To oznaczało, że statek nie był tylko maszyną, był świadomym bytem. I jego świadomość była wściekła. W całej galaktyce wyścigi technologiczne natychmiast przestały mieć sens. Jak można konkurować z czymś, co nie potrzebuje logiki, by działać? Jak można planować atak na coś, co pamięta cierpienie swoich twórców tak żywo, że potrafi je przekształcić w broń? Wielu imperatorów zaczęło wzywać swoje wojska do odwrotu, a niektórzy, ci bardziej przesądni, nakazali rytualne spalanie planów inwazji na Ziemię. W oczach galaktyki ludzkość przestała być stroną konfliktu. Stała się symbolem. I jak to bywa z symbolami, nie można ich pokonać. Można się tylko przed nimi ukorzyć lub zginąć w zapomnieniu. Gdy milczenie rozchodziło się po korytarzach galaktyki jak trucizna w wodzie, Galaktyczna Rada, zmuszona przez strach, zebrała się na nadzwyczajnej sesji. Sala, w której obradowali najpotężniejsi przedstawiciele 26 gatunków, była cicha jak komora pogrzebowa. Nikt nie podnosił głosu, nikt nie kłócił się o władzę. Wszyscy patrzyli na jedno hologramowe nagranie, które zostało potajemnie przemycone przez agenta z sektora ziemskiego. Wideo przedstawiało wnętrze USS Black Star. Ale to, co się ukazało, nie dało się opisać słowami. Zamiast kabiny dowodzenia była kaplica, zbudowana z czarnego metalu, gdzie każdy element wibrował w rytmie bicia serca. Pośrodku niej stała postać, nie kapitan, nie android, ale człowiek, otoczony tysiącami mikrosfer unoszących się wokół, z których każda zawierała czyjąś twarz. To były twarze poległych żołnierzy. Każda z nich mówiła coś cicho, niemal szeptem, do serca systemu. USS Black Star był karmiony ich wspomnieniami. Decyzje o ogniu, manewrach, tarczach, wszystko zależało od ich emocji, ich bólu, ich poświęcenia. Był to okręt dowodzony przez sumienie ludzkości. I właśnie to przerażało najbardziej, bo galaktyczne imperia znały potęgę technologiczną, znały sztuczną inteligencję, znały broń masowego rażenia, znały nawet czasowe zagięcia pola rzeczywistości. Ale nigdy nie znały takiego rodzaju dowodzenia, gdzie decyzja pochodziła nie z zimnej logiki, ale z ran, które nigdy się nie zabliźniły. Rada była zdruzgotana. Głosowanie nad reakcją zakończyło się bez wyniku. Nie dlatego, że nie mogli dojść do porozumienia, ale dlatego, że każdy wiedział jedno. Nie było już reakcji, która mogłaby mieć sens. Jedyną decyzją, jaką mogli podjąć, było wycofanie się z jakichkolwiek działań wobec Ziemi i wysłanie jednej wiadomości, jednej prośby: nie jesteśmy już waszymi wrogami. Chcemy tylko poznać waszą historię. Ludzkość nie odpowiedziała. Ale USS Black Star, ten samotny, ponury, żywy kolos, przesłał tylko jedną transmisję.
Odczyt w postaci pieśni w języku staroangielskim, pieśni o przetrwaniu, zdradzie i pamięci. I ta pieśń została zapisana na każdej stacji, każdym satelicie, każdej platformie słonecznej w galaktyce. Nie jako groźba, nie jako przestroga, ale jako ostatnia prawda. Ludzkość nie zapomina. W cieniu ukrytego księżyca planety Verhal trzech najwyższych analityków galaktycznych przeglądało zrekonstruowane dane ze skanu USS Blackstar. Z początku nie wiedzieli, co widzą. Żadne z ich urządzeń nie potrafiło zidentyfikować źródeł zasilania, bo nie były to reaktory jądrowe ani antymateria, lecz coś, co nazwano energią przetrwania. Struktura okrętu przypominała sieć nerwową, nie mechaniczną, ale biologiczno-psychiczną, zsynchronizowaną z bioelektrycznymi odczytami swoich pasażerów i przodków. Nie było dowództwa, nie było hierarchii, a mimo to każdy ruch był perfekcyjnie skoordynowany, jakby statek znał przyszłość każdej decyzji. Najmłodszy z analityków, Orel, wpatrywał się w kod, złożony nie z cyfr, lecz z emocji zakodowanych w mikroprzestrzeniach. Wtedy to usłyszał. Nie głos, nie dźwięk, lecz coś, obecność. Było to jak cień świadomości, który przeszedł przez jego umysł, zostawiając po sobie tylko jedno zdanie. Znasz śmierć, ale my znamy jej imię. Orel upadł na kolana. Nie mógł oddychać. Jego oczy zaszły łzami, a ręce trzęsły się, jakby dotknął rdzenia samego kosmicznego lęku. Dwaj pozostali analitycy rzucili się, by go ratować, ale on tylko szeptał jedno słowo, wciąż i wciąż. Pamiętają, pamiętają. Wbrew pozorom nie był to stan szoku, ale raczej pierwszy kontakt. Nie z osobą, ale z istotą zbiorową, która znała każdy upadek ludzkości i przekształciła go w broń. Gdy przekaz przerwano, a pliki zamknięto, starszyzna nakazała ich usunięcie, nie z powodu sabotażu, lecz z czystego instynktu samozachowawczego. Każdy kolejny skan mógł prowadzić do głębszego wejścia w świadomość USS Blackstar, a nikt w galaktyce nie był gotów na to, co mogło ich tam czekać. Rasy, które dotąd czuły się niepokonane, zaczęły tworzyć nowe mapy strategiczne. Ale nie po to, by atakować. Po raz pierwszy od tysiącleci stworzenia, które władały tysiącami światów, zaczęły rysować mapy ucieczki. Bo zrozumiały, że nie tylko nie są bezpieczne, ale że są obserwowane przez coś, co nie czeka na ich błąd. Ono pamięta wszystkie błędy, jakie popełniła galaktyka wobec Ziemi. I ono nadchodzi. W sercu opuszczonej stacji dyplomatycznej na orbicie planety Trion Forte doszło do spotkania. Zaproszono tam jednego człowieka, kapitana Aven Marka, weterana, którego nazwisko znane było tylko nielicznym, a jego obecność zawsze zwiastowała coś ostatecznego. Zasiadł przy stole samotnie, nieuzbrojony, nieotoczony ochroną, ubrany w prosty ciemny mundur bez żadnych emblematów. Naprzeciw niego przez łącza holograficzne połączyli się przywódcy 15 najważniejszych cywilizacji galaktycznych. Ich głosy były pełne lęku, desperacji, niepewności. Pytali go o Black Star, prosili o zrozumienie.
Przysięgali pokój. Ale kapitan Marek tylko patrzył, z tą samą obojętnością, z jaką patrzy się na dawną ranę, która nigdy się nie zagoiła. Gdy jeden z imperatorów zapytał w końcu, co jeszcze mamy zrobić, by zatrzymać to, co nadchodzi, kapitan podniósł wzrok. Jego odpowiedź była cicha, prawie niedosłyszalna. Ale galaktyka zapamiętała każde słowo. Nie chodzi o to, co zrobicie. Chodzi o to, co zrobiliście i czy potraficie to zrozumieć. Potem wstał, skinął głową, nie z pogardy, lecz z ciężaru, jaki niósł, i opuścił stację. Nie zostawił żądań, nie wystosował ultimatum, nie obiecał zemsty. I właśnie to sprawiło, że Rada zamilkła. Bo zrozumieli, że nie walczą już z człowiekiem, walczą z pamięcią. A pamięć ludzi, zwłaszcza ta bolesna, nigdy nie zapomina. Gdy USS Blackstar opuścił orbitę Trion 4, nie zostawił po sobie śladów w przestrzeni, ale jego echo rozlało się przez sieci komunikacyjne, zaszczepiając w sercach wszystkich gatunków jedno wspomnienie. Dzień, w którym przestali się śmiać z ludzi i zaczęli ich słuchać. Okręt USS Black Star nie miał herbu, nie nosił flagi. A jednak w przestrzeni, gdzie pojawiał się jego cień, całe sektory milknęły, jakby czarne skrzydło nocy spowijało je od środka. Nie prowadził transmisji, nie wypuszczał dronów zwiadowczych. A mimo to wiedział, gdzie uderzyć, jakby każdy układ planetarny, każda stacja orbitalna, każde serce przywódcy obcej cywilizacji zostało już dawno wpisane do jego cichych ksiąg wyroku. W samym środku sektora Kirelian, gdzie jeszcze miesiąc wcześniej zbierała się Rada Wojskowa sześciu agresywnych imperiów, zapanowała pustka. Nie od walki, lecz od ucieczki. Floty zniknęły z radarów. Komandorzy wyłączyli sygnały nadawcze. Cywilizacje, które kiedyś groziły Ziemi, zaczęły prosić o azyl u własnych wrogów. Jednym z tych, którzy nie uciekli, był strateg Erun, dawna potęga Aksariatu, znany z pogardy wobec wszystkiego, co miękkie, słabe i ludzkie. Otrzymał dane ze skanu USS Black Star, przeanalizował je, a następnie, w prywatnym akcie odwagi lub szaleństwa, nagrał przekaz. Jeśli to statek ludzi, to my jako galaktyka już nie jesteśmy stroną wojny. Jesteśmy stroną wspomnienia, które przyszło się upomnieć. Nikt nie odpowiedział, ale jego transmisję odebrano. Nie przez ludzi, przez Black Star. 2 dni później nad orbitą Aeruna pojawiła się sylwetka bez dźwięku, bez światła i nie zrzuciła bomby. Nie zniszczyła miasta. Po prostu zatrzymała się przez 7 minut i 13 sekund. Po tym czasie Erun zniknął, bez śladu. Jego imperium zostało przejęte przez własnych generałów, którzy ogłosili neutralność wobec Ziemi i oddali część swojej przestrzeni dla czegoś. Nikt nie wiedział komu, ale każdy wiedział czemu. USS Black Star nie wymagał kapitulacji. Wymagał tylko, byś spojrzał sobie w twarz. I jeśli nie byłeś gotów, zabierał to, czego się bałeś najbardziej: twoją pewność, twoją maskę, twoją iluzję władzy. A to było gorsze niż jakakolwiek broń znana galaktyce.
Na końcu jednego z najstarszych szlaków handlowych w galaktyce znajdowała się neutralna stacja, stacja Ditha Prime. Dawna siedziba pierwszych traktatów międzygwiezdnych, teraz niemal zapomniana, zarastająca rdzą, służąca głównie jako przystań dla statków bez flagi. I to tam, zupełnie niespodziewanie, USS Blackstar zatrzymał się. Nie było świateł, nie było otwarcia rampy, nie było żadnego oficjalnego kontaktu. A jednak przez całą dobę przybywały delegacje. Nie z obowiązku, lecz ze strachu, z ciekawości, z czegoś bardziej pierwotnego niż dyplomacja. Przybyli przedstawiciele ras Hrikor, przybyli wędrowcy z mgławicy Serenta, przybyli nawet starzy wrogowie z protektoratu Feni. Wszyscy czekali, milczeli, obserwowali ten czarny okręt, który nie mówił nic, ale był jak lustro odbijające wszystko, co w nich niedoskonałe. I wtedy wydarzyło się coś, czego nikt nie przewidział. Z głębi statku wyszedł jeden człowiek. Nie generał, nie prezydent, nie wysłannik. Po prostu mężczyzna w ciemnym płaszczu, o twarzy zmęczonej, a jednocześnie spokojnej. Przeszedł przez salę główną, nie zważając na spojrzenia, nie żądając uwagi, nie wygłaszając mowy. Podszedł do ściany z dawnym herbem Rady Galaktycznej i dotknął jej. W tym dotyku było więcej niż 1000 traktatów. Było w nim przebaczenie, było ostrzeżenie, była historia i była przyszłość. Gdy odwrócił się i odszedł z powrotem do statku, nikt się nie odezwał. Wszyscy zrozumieli. USS Blackstar odleciał w ciszy, a jednak echo jego obecności rozchodziło się przez latarnie komunikacyjne całej galaktyki. Na planetach koloniach zaczęto opowiadać legendy. W akademiach wojskowych zmieniano programy nauczania. W pałacach władców milczano przez całe dni, wpatrując się w niebo, bo nikt nie wiedział, gdzie Blackstar pojawi się ponownie. Ale wszyscy wiedzieli jedno, że dopóki ludzie pamiętają, galaktyka nie zapomni. I że czasami najpotężniejszą bronią nie jest działa plazmowe, lecz pamięć człowieka, który widział piekło i postanowił go nie powtórzyć.